Serwus! Ja jestem nairod 007 i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Subnautiki. No i słuchajcie, Subnautiki jakiś czas nie było. Ostatnio skończyliśmy na rzeczach dotyczących właściwie całego przemysłu rubinowego, ponieważ trochę tych rubinów sobie tutaj musieliśmy zdobyć. Naprawdę, naprawdę, naprawdę trochę tego się udało, dlatego osobom, które nie oglądały poprzednich filmów, zapraszam do oglądania. A tymczasem, słuchajcie, przejdźmy dalej. Wiem, że wiele osób z was chciałoby, żebym już zajął się zrobieniem kombinezonu Brown, ponieważ prawda jest taka, że wiadomo, że to jest chyba najważniejszy produkt aerożelowy, którym głównym składnikiem jest aerożel. Natomiast prawda jest też taka, że wiecie, że jak zrobię ten kombinezon Brown, to już wątpię, żebym kiedykolwiek zajął się dalszymi częściami naszej fabuły. Znaczy, fabułę zrobię swoją drogą, ale chciałbym zrobić ją teraz, żeby mieć ją z głowy, szczerze, tak szczerze dla mnie fabuła jest mniej interesującą częścią gry dla mnie. I słuchajcie, mam sporo tych wiadomości, naprawdę bardzo dużo ich dostałem, więc wydaje mi się, że możemy ją już pierwszą otworzyć.
Aurora, this is Sunbeam again. We just picked up a massive debris field at your location. I didn't know how bad, how many of you, I didn't know. We're now en route to your location. We're gonna bring you home. Sunbeam out. What else can I say?
Zmierzamy teraz w waszym kierunku.
The only time I parked a rig this big on a rock that small was in VR. And I blew it. It's a bad option, all right, but so are all the others.
No dobra. Tak czy inaczej, chyba mają jakieś problemy ze statkiem i zapomnieli włączyć mikrofonu albo coś w tym stylu. Tak czy inaczej, Aurora tu znowu sami. Bo powiedziałem, że już wolałabym sobie darować ten dialog niż no osoby w ogóle, które tutaj prowadziły ten dialog, w ogóle nie postarały się zagrać to jakoś w miarę realistycznie, przynajmniej według mojego ucha. No i słuchajcie, oni do nas lecą. I słuchajcie, teraz nie możemy kolejnej wiadomości odebrać jakby. Ale jest jedna sprawa i jeden fajny sposób, dzięki któremu możemy to zrobić.
zniszczyć takie radio. A właściwie to nie o to bardzo, bardzo chodzi, tylko o to, żeby zrobić je jeszcze raz. Bo dokładnie o to chodzi. I robimy. I mamy kolejną wiadomość, słuchajcie. Więc co jest to?
High priority automated message from Aurora Life Pod 13 coordinates attached. Life Pod is carrying high priority passenger.
Yoki Kasa. I said Kasa. Why do I have to record this anyway?
Send immediate burial detail.
Signal location uploaded to PDA.
Okej, tak czy inaczej, było to dość ciekawe, co właśnie usłyszałem. Kapsuła ratunkowa 13 zawiera szczątki ważnego pasażera. Ważnego pasażera, co to znaczy właściwie? No i zaczynała na dno oceanu, no to są te wszystkie różne kapsuły ratunkowe, które prędzej czy później jakoś ogarniemy, ale najpierw... No dobra, lecimy dalej, bo wydaje mi się, że mamy tych wiadomości troszeczkę więcej. Co dalej? Okej.
This is Life Pod 2, coordinates attached. We're way past our safe depth and bleeding O2. We'll have to swim for the surface, but it's 500 meters straight up. We'll make for the rendezvous and keep you posted. Out.
Signal location uploaded to PDA.
Okej, no to ta kapsuła 500 metrów pod powierzchnią wody no najprawdopodobniej nie będzie najbezpieczniejszym miejscem, jakie możemy spotkać. Jestem w ogóle pewien, czy... Nie, bo oni tam się spotkali, no to nie jest to miejsce. To jest w ogóle w totalnie innym miejscu. No ale 500 metrów, no dobra, okej, spoko. Będziemy musieli się tam wybrać prędzej czy później. Jak wiecie, ja jestem dość strachajłem i wolałbym się nie spotykać z Reaperem, dlatego będę bardzo ostrożny. Ale to nie dzisiaj.
Playing partially translated broadcast.
Destroyed. Mode. Patrol. New targets unaccounted for. 1.
Tak ogólnie ciekawe to bardzo było. Obiekt zniszczony. To pewnie nasza Aurora, tak mi się przynajmniej wydaje. Tryb jakiś tam, tryb patrol i nowe cele nieodnalezione i jeden. Coś mi się wydaje, że to jestem ja tym celem. Tak mam małe przeczucia. Ale możliwe, że to jest Sunbeam w sumie, bo już powinien do nas zmierzać. W miarę, jeśli ta wiadomość, którą dostaliśmy, no już jest dość stara, więc wydaje mi się, że już do nas zmierzają. No i to była ostatnia wiadomość, jaką dostaliśmy. To była już ostatnia wiadomość. To ustawię sobie to może jakoś fajniej. Pyk. Okej, liczyłem na coś więcej, szczerze. No ale dobra, nie narzekam, słuchajcie, i teraz tak. Mamy <laughs> nasze bateryjki, chętnie sobie zgarnę nasze baterie.
No i myślałam, że dostaniemy jakieś bardziej interesujące miejsce, na które moglibyśmy się udać. Mamy 500 metrów tam. I kapsuła ratunkowa 13 jest tam. Wszystko będziemy musieli zobaczyć, gdzie to jest. Wybieram się, wydaje mi się, że mogę się wybrać. Czekajcie, jak to daleko jest? 578 metrów. Wybiorę się tam cyklopem, zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie. Energia leci chyba do góry, więc raczej o to nie będę musiał się obawiać. Ojć, wiecie co? O nie, ty mnie nie bij. Ja zresztą mam skafander. No spróbuj. No spróbuj, no właśnie, o tym mówię. Muszę się znowu przyzwyczaić też do kierowania, bo chciałam kliknąć E, żeby polecieć do góry, a do góry leci się spacją. Okej, posłuchajcie, dawno nie grałem w Subnautikę, muszę się też przyzwyczaić. Więc będę teraz bardzo ostrożnie pływał, żeby przypadkiem w krytycznej sytuacji nie wylecieć z naszego simapa.
Captain, all systems online.
Mogę sobie podgłośnię trochę dźwięki, bo wiadomo, że niektórzy mogą wiedzieć, że dźwięki to jest jedna z ulubionych, jeśli nie nawet <laughs> ulubiona część Subnautiki. Też staram się wymawiać tą nazwę dość spektakularnie, czyli z zaakcentowaniem poprawnym. Lubię tą grę pod względem dreszczyków, bo jak płynę w miejscach, które są niebezpieczne, czyli takie
Engine powering up.
będzie fajnie, będzie fajnie, będą dreszczyki. To jest chyba najfajniejsze. A dobra. Mam nadzieję tylko, że nic nie będzie chciało mnie zaatakować, ponieważ nie za bardzo mam ochotę się z takimi słodkimi potworkami spierać. Okej. Tutaj na razie jesteśmy na bezpiecznych terenach grzybowych. Tu jakieś piaskowce, piaskowce są niegroźne w zupełności. I oczywiście będę płynął blisko dna, to jest typowa taktyka, tylko żeby się później nie wpierdzić w skałę jakoś, czy w grzyba. W drzewo grzybowe dokładnie. No wiadomo, że najlepiej jest patrolować teren, na jaki się wpływa, bo jak jest się wysoko, beztrosko się płynie, tutaj prawdopodobnie nie zobaczy się, że wpłynie się na teren dość nieinteresujący. 240, 230 metrów. To jest to duże drzewo? To jest chyba to duże drzewo. Jakie mam przeczucia. O, no wiesz co, ty mnie nie atakuj, nie mam ochoty zdecydowanie z tobą zadzierać. Ojć. Na coś wpłynąłem. Szlak. Gdzie co?
Ahead slow.
Co ja tak dokładnie walnąłem? Mogę płynąć dalej? Chyba mogę. Nie! Okej. Dobra, cyklop jest za dużo maszyną do obsługiwania i on jest rzeczywiście w pojedynkę, jak nas ostrzegali. Ale oczywiście Nairod nie słuchał. Czemu miałby słuchać dobrych porad od profesjonalnych, znających się na rzeczy? O co ja się zahaczyłem? Za pingolecie! A o to chyba. Dobra, płyniesz? Dzięki! Fajna muzyczka się w ogóle włączyła. Szczerze, jak wejdziemy w muzykę... Muzykę mogę dać sobie na 50%. Trochę może być. No właśnie. No kij. I jest kapsuła. Wiesz co? Okej, to jest na moim chyba ulubionym biomie, szczerze. Ulubionym biomie, nie licząc oczywiście tych podstawowych, chodzi o te biomy, na których można coś znaleźć bardziej konkretnego.
Engine powering down.
Dobra, lecimy. Lecimy, zobaczymy, co cośkolwiek w tej kapsule znajdziemy. Oczywiście wziąłem cyklopa na wypadek znalezisk, którym moglibyśmy nie podołać, posiadając wyłącznie Seamatha. Dobra, zresztą cyklop jest moim nowym nabytkiem, więc bardzo chciałbym sobie nim trochę jeszcze popływać. Ale coś mi się wydaje, że tu już byłem. Tak mam takie małe przeczucie, że ja tu już wielokrotnie byłem, pływając sobie tak po prostu i szukając różnorodnych rzeczy. Niestety, no jest mi bardzo przykro. Ale przy okazji możemy sobie popłynąć dalej w tamtą stronę i zobaczymy, co tam jest w ogóle. Czekajcie, nasza baza jest tam. Tonęła na dno oceanu. Aha, to jest mniej więcej, no mniej więcej w stronę tego. Ale powiem, że jak tam płynąłem, to tereny, które napotkałem, były inszość. Bo tutaj mamy grzybowy, a jak płynąłem o kilka stopni, no może nie kilka, kilkadziesiąt stopni w lewo, no nie spotkałem tego biomu.
Powering up.
A zresztą nic dziwnego, jak wpływaliśmy, to mogliśmy się tego przekonać. Nie do góry. Nie, znaczy nie do dołu, do góry właśnie. No myślę, że z tej strony nie grozi nam wpierniczenie się w grzyba. Ewentualnie z tej. I tu już wpływamy na tereny... Nie. Tak? Na tereny Lewiatana, czy nie? Tak ogólnie na teren... Tak. No to tam możemy już zawrócić, bo tam nic nie znajdziemy, oprócz złego potwora, który będzie chciał nas zabić. No to jest to. Tak? To jest...
To ja nawet go słyszę, nie muszę pytać. Aha, bo tutaj też są tereny. Okej, no dobra, powiem ci, że ciekawie. I to jest właśnie to. Prawda jest taka, że najniebezpieczniejszy teren chyba w grze to jest teren, na którym najmniej przydatnych rzeczy możemy znaleźć. Więc jeśli szukamy czegoś konkretnego, to nie musimy nawet wpływać na najniebezpieczniejszy biom. Chociaż w sumie biomem lawa też możemy, biom lawa też możemy najniebezpieczniejszym nazwać. Tam jest 500 metrów kapsuła ratunkowa. 1000 metrów. No, jest to dość głęboko. Na jakiej wysokości ja jestem w tym momencie? 150, ej, to no. A podobno jest jakieś grzybo. Był grzybo. Lecimy do góry. No dobra. Polecimy sobie, to jest 900 metrów. 400 metrów jakieś średnio. Wszerz. Znaczy nie wszerz, tylko odległościowo może? Zaraz zobaczymy. Ile? 300 metrów od domu. Tam jest nasza kapsuła. Okej, lecimy tam. Zobaczymy, co tam znajdziemy. No oki, doki. To się kończy biom grzybowy. Chyba, tak. Tutaj jest to miejsce. A dobra, to ja chyba wiem, gdzie to jest. A tutaj na górze, czekajcie, gdzie mamy tutaj na górze? Tutaj na górze, jeśli podlecimy sobie. W ogóle mogę sobie dać
Ahead standard.
wyższą prędkość. Jakaś rybka chyba we mnie uderzyła i dość mocno zahuczała. Okej. No właśnie, to jesteśmy tutaj. Ojć. Wiecie co? To ja tam już cyklopa nie zabiorę, ponieważ cyklop jest za dużym czymś, żebyśmy mogli go bezpiecznie przetransportować w drogę powrotną, zabrać ze sobą. To dość wali. Okay. Obróć się, wielki kolosie. Cyklop jest bardziej dobry na wyprawy, dłuższe wyprawy. Ja nim sobie lubię pływać, bo to jest naprawdę bardzo fajna zabawa. Natomiast jeśli chodzi o funkcjonalność cyklopa, no to No to jest ona do kilku misji, prawda jest taka, tak? Jest ona do kilku misji. Wyłącznie.
Engine powering
Ale wbrew pozorom wcale aż tak bardzo się nie różni, jeśli chodzi o ilość zużywania energii, bo tylko 1% zużyliśmy. No więc w sumie dobra. Lecimy tym razem, chociaż wiecie co? Tak w sumie ja się jeszcze najem i zaraz lecimy.
Welcome aboard, Captain. All systems online. Welcome aboard, Captain.
No dobra. Co to jest? Nawet nam się coś zaczęło niszczyć, patrzcie ty. Te potworki, nie wiem, coś to jest jakiś... Nie wiem, czy to potworki nam to niszczą, czy po prostu to coś od czasu do czasu, nie wiem w jaki sposób, ale wpływa na integralność naszej bazy. Nie do końca jestem pewien. Ale chcę się najeść i napić. No dobra. Lecimy na naszą wyprawę Seamothem. Seamoth w sumie jest prawda jest taka, że mimo tego, że jest mniejszy, to oprócz tego, że jest łatwiej nim no to się zbagowało i trzeba to zniszczyć, żeby już było ładnie.
All systems online.
Ała! A bo ja znowu kliknąłem E, słuchajcie ludzie, ja nawet nie wiedziałem, co się stało, ale bo ja cały czas klikam nieumyślnie E. Bo w sumie jestem przyzwyczajony do na przykład takiego Fortnite'a, w którym E odpowiedzialny jest za wszystko dosłownie, znaczy tylko odpowiedzialny być może. Ja jestem na terenie Lewiatana? Tak, możliwe bardzo. Bardzo możliwe. Albo i nie? A nie, jestem ten, koło bazy grzybkowej. No, to wiadomo. Tak czy inaczej zaraz dopłyniemy, tylko 500 metrów to jest koniec. Nie mówcie, że jeszcze Mr. Precursor tu będzie. Już się obi... Wiesz co, jeśli ten typ będzie mi tak cały czas... I know where I am. I muszę przyznać, że nie za bardzo chcę tu być. I to pod jeszcze bliżej bazy mam łatwiejsze źródło benzenu niż tam byłem i jednocześnie... W sumie nie wiem, jak łatwo będzie mi się wydostać stąd. Ale rubiny też tutaj możemy od biedy znaleźć. Mogę zgarnąć. Czemu by nie? I lecimy jeszcze 100 metrów. 100 metrów. I znowu E, widzicie? E jest do wszystkiego. Po prostu jest do wszystkiego dosłownie. Ej, ty na równo 500 metrach to wyrzucili. Patrzcie.
<laughs> Chyba nie chciało się twórcom za bardzo myśleć i wrzucili to na równo 500 metrach. Moduł głębokosciowy Cyklopa numer 1. To jest fajna sprawa, bo moduł głębokosciowy Cyklopa by się nam przydał.
Blueprint acquired.
A gdzie jest wejście do tej kapsuły? Tutaj? Dobra jest. No i właśnie E. A to się tak robi. No dobra. Lewym przyciskiem myszy.
Integrating new PDA data.
I to chyba już poza tym nic za bardzo interesującego nie ma. Oprócz strasznej muzyki. Wiecie co, ja wyznaję zasadę, że jeśli chcemy coś porobić, to opłacałoby się schować się przy ścianie. Bo wtedy nie możemy być zaatakowani ze wszystkich stron. Moduł płciowy Cyklopa WZ2 od razu też mamy i WZ3 od razu też mamy. Kompresator ciśnienia Sima WZ2 i kompresator ciśnienia WZ3. To nas interesuje. Rubin. Szkapa plastali. Ej, to możemy sobie zrobić to. My możemy to sobie zrobić. Patrzcie. A ja nawet nie wiedziałam, że to mogę zrobić. Cyklopa WZ1. To jest, aha, to jest to. Rubin razy 3. To możemy wszystko to zrobić, słuchajcie. Chciałam porobić coś bardziej fabularnie, ale widzicie, chyba się lekko nie udało. I wyszło znowu bardziej technicznie niż fabularnie. No dobra. To wracamy. Chyba tylko sobie zapalę światło, żeby na wszelki wypadek się nie wpierniczyć w jakąś skałę. No chyba możemy lecieć na szagę blisko powierzchni ziemi, ponieważ nie wydaje mi się, żeby było tutaj aż... Nie, tutaj jesteśmy chyba w... Nie, jak jesteśmy blisko, to raczej nie. Chociaż na szagę... Uuu, ale ściana. Normalnie jak przy end of the map. Ale nie do końca aż tak. Nie, no ta. Wzięli sobie ścianę z końca mapy i tyle. A bo mój dom jest tu. Okej. No to już jestem w domu praktycznie. Więc chyba z fabularnej wyjdzie nam w 90% techniczny odcinek, bo widzicie, no myślałem, że znajdziemy tutaj bardziej fabularne części, fabularne wiadomości, ale tylko dwie kapsuły, nie było nic więcej, więc lekki zawód. Czekajcie, tutaj jest nasz dok dla Seamotha.
Zapiszmy sobie od razu gierkę. No i lecimy na upgrade'y. Upgrade'y tutaj się robi do Seamapa. No to ulepszamy Seamap. Nie, bo to jest, sorry, to jest pojedyncza pierwsze części upgrade'u. A dalsze części upgrade'u są już tutaj. Więc jeszcze raz, co jest nam potrzebne do zupgrade'owania Seamatha? WZ3. Plastal, Rubin i kompresator Rubin razy 3. Ja już jeden w ogóle posiadam. Więc tylko dobierzmy sobie jeszcze dwa rubinu. O, to jakieś nasiona arbuzowce mi zostało nawet. Dwa rubinu. Czekajcie, co jeszcze tam było? Sztabka plastali. Aha, sztabka... Nie, nie to nawet. Ale sztabka plastali to już pamiętam. Sztabka plastali. To jest 10 tytanu. Tytan. No tytanu będzie już mamy mało. Metale cenne? Tak. I chyba 1 litr czy 2 litry? Nie pamiętam dokładnie. To chyba będzie sztabka plastali, nie? Litr razy 2 dokładnie. Litr razy... Nie smar, nie smar, nie smar. Litr razy 2. I możemy wsiąść sobie od razu... Czekajcie. Tak, tutaj. Widzicie, jestem jeszcze... No, trochę... Muszę się znowu przyzwyczaić do Subnautiki, jak się... No nie spory czas, bo jakieś 20 dni nie grało, ale jednak. Jednak jest ten czas taki, w którym się człowiek odzwyczaja od danej gry i musi się znowu do niej przyzwyczaić przez taki jeden film gry. No i kompensator ciśnienia poziom trzeci. Pyk. I lecimy. Teraz będzie bodajże 900 metrów głębokości. Głębokość zgniotu to teraz 900 metrów mamy ustawioną. No i teraz oczywiście nasz Seamoth ma już większą głębokość zgniotu niż Cyklop. Tak się zastanawiam, czy... Nie, wszystko jest tak, jak być powinno, a jednak nie zapomniałem jednego tutaj dodać. No dobra. I teraz tak. Dalsza część to jest kompresator ciśnienia Cyklop poziom pierwszy. Kompresator ciśnienia Cyklop poziom pierwszy. Nie, do Cyklopa to jednak tam się od razu robiła, zapomniałem, bo Cyklop jakby nie jest podłączony pod dok i pod... No pod dok nie jest podłączony, więc nie fabrykator. Muszę się, widzicie, przyzwyczaić do Subnautiki nawet w ten sposób.
Nie. To jednak potrzebujemy gdzieś pierwszej części? Czekajcie, nie, ja muszę zobaczyć, bo ja widzicie, ja jestem... Może nawet tam będzie to trzeba zrobić. Czekajcie chwilę, ja muszę to sprawdzić. Znaczy, nie wiem, jak można być takim jełopem i nie pamiętać,
Welcome aboard, Captain. Systems online.
że upgrade do cyklopa robi się w samowystarczalnym w końcu cyklopie. No. I o to chodziło. Dobra, ulepszenie sonaru cyklopa nie wiem, czy jest nam w jakikolwiek sposób potrzebne. Chociaż może ulepszenie wybików cyklopa. Generator osłony na pewno by się nam przydał. Tak czy inaczej, lecimy tutaj i wrzucamy drugi upgrade do cyklopa, którym jest moduł głębokościowy. Teraz głębokość zgniotu to teraz 900 metrów i to mi się oczywiście podoba. Generator osłony cyklopa jeszcze nie mamy, ale wydaje mi się, że gdybyśmy chcieli ułatwić, mamy jeszcze 4 te, no to oczywiście generator osłony, system przeciwpożarowy, no, na 100%. Przeciwpożarowy to i to wydaje mi się, że są sensowne. Sonar. Czekajcie, to jest tylko 6 ulepszeń? A nie ma ich więcej? Naprawdę? Myślałem, że jest więcej ulepszeń, czyli tylko tyle, ile można do cyklopa wsadzić. No dobra, spoko. Interesująca informacja. Czyli możemy wszystkie ulepszenia wsadzić w sumie do cyklopa, jakie są tylko możliwe. No właśnie, bo na przykład w Brownie chyba, w Brownie nie wiem, ale wiem, że w Simafie tak już nie jest. No więc tak, w ogóle ja powiem, że tak. Film już trwa bardzo długo i mówię za dużo tak, że tak i w ogóle. Więc nad tym też będę musiał popracować troszeczkę. A tymczasem, słuchajcie, zostawcie lajka pod filmem, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. Oczywiście subskrypcję, dzwona i wbijajcie na każde live'y, które są w piątki. I często, bardzo często zdarza się, że w niedzielę są live'y albo w inne dni tygodnia po prostu. Teraz ogólnie jest strajk, teraz są święta wielkanocne. Wydaje mi się, że ten film wrzucę w sobotę albo w niedzielę, ale nie jestem do końca tego pewien. Tak czy inaczej, kto ma strajk, niech napisze, kto nie ma, też niech napisze, tak czy inaczej. No ze strajkiem jest tak, że prawda jest taka, że jeśli strajk będzie trwał po świętach, na przykład ja będę miał tylko jeszcze tydzień szkoły. Czy to dobrze, czy to źle? Nie wiadomo. Okaże się później. Tak czy inaczej, wbijajcie na live, subskrybujcie, dzwona dajcie, lajka. No i w ogóle wydaje mi się, że w następnym odcinku zabierzemy się już za kombinezon Brown. Do zobaczenia. Cześć.